Cześć, mam na imię Renata. Jesteśmy na Kresach w mieście Łuck, gdzie również tworzył Napoleon Orda. Żył w latach 1807-1883. W wieku 65 lat, w 1872 roku, zaczął tworzyć dzieło swojego życia. Systematycznie dokumentował zabytki miast, miasteczek polskich, aby ochronić ich, te zabytki, przed niszczycielskim działaniem czasu, przekazać potomnym dziedzictwo kulturowe Polski. Wędrował po Podolu, Ukrainie, Wołyniu, ale również Inflantach i przemieszczał się z dużych miast poprzez małe miasteczka, miejscowości, odszukiwał wspaniałe zabytki kultury polskiej, rysował je bądź malował akwarelą. Do największych jego dzieł i najsławniejszych należą dworek Mickiewiczów w Zaosiu, kościół w Borunach, folwark w Kiejstunach, ruiny zamków w Gieranowach, pałac Paskiewiczów, pałac Tyszkiewiczów i wiele, wiele innych. Wszystkie swoje prace sygnował swoim nazwiskiem i opisywał tak, aby potomni nigdy nie mieli wątpliwości, co namalował.